Rozpocząłem program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj Państwa, także moim gościem telefonicznie jest Kuba Dudek, gitarzysta, muzyk sesyjny, kompozytor, absolwent Akademii Muzycznej w Łodzi i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ mam przed sobą Twoje CV, które mi przysłałeś. Witam Cię serdecznie, Kuba.
Witam, witam wszystkich słuchaczy.
Powiedz mi, ponieważ czytam, że Twoja przygoda z gitarą rozpoczęła się dopiero w wieku 14 lat, czyli musiałeś dużo włożyć później pracy w to, żeby nadgonić na przykład tych, którzy z gitarą zaczynali swoją przygodę znacznie wcześniej.
Tak, zgadza się. Ja zacząłem dosyć późno, tak jak wspomniałeś, ale tak ta pasja do gitary dosyć szybko przyszła, w sensie szybko, że złapałem gitarę i praktycznie od razu wiedziałem, że chcę to robić przez całe moje życie, więc zabrałem się ostro do roboty i też jak poszedłem tutaj w Skierniewicach do szkoły muzycznej, to zrobiłem w 2 lata trzy klasy. Potem od razu poszedłem do drugiego stopnia, akurat jeszcze w Skierniewicach wtedy nie było, więc w Żyrardowie i też trochę nadgoniłem materiał, bo też 2 lata zrobiłem 3 klasy i poszedłem prosto na akademię. No i generalnie od samego początku właściwie jak złapałem gitarę, to tak jak wspomniałem, od razu wiedziałem, że chcę się tym zajmować w późniejszym życiu i od tamtej pory właściwie to jej nie wypuszczam.
Patrzę właśnie na różnego rodzaju instrumentalistów, którzy zajmują się tym, żeby przełożyć na język na przykład strun, czy też powiedzmy miechów w akordeonie utworów, które są śpiewane, które czasem mają bardzo dużą, bogatą, rozbudowaną na przykład stylistykę. Tu natomiast jeżeli mówimy o gitarze, rzuciłeś się od razu na głęboką wodę, ponieważ patrząc na utwory, którymi się fascynujesz, można powiedzieć, że są to utwory stanowiące evergreeny i też musiałeś być przygotowany na różnego rodzaju słowa i też te in plus, a także in minus.
Tak, na szczęście tych in plus jest więcej.
Mhm.
Właściwie rzadko to mi się zdarza. Wiadomo, to zawsze się ktoś zdarzy, komuś się coś nie spodoba. No, ale generalnie staram się też dobierać takie utwory, jak gram czyjeś utwory, żeby też było to takie miłe do słuchania. Dzisiejsza muzyka taka popowa, powiedzmy, czy rockowa, troszeczkę może jest trudniejsza do zaaranżowania na samą gitarę, ale dlatego też często sięgam do takiej troszeczkę starszej muzyki. W niej jest często dużo więcej harmonii i ta melodia jest dosyć bardziej oparta, właśnie te utwory są na harmonii, na melodii niż na słowach, powiedzmy, na stricte słowach.
Mhm.
Ale generalnie też robię swoją muzykę, więc tutaj akurat mam pełne pole do popisu i do pokazania tego, kim jestem właściwie muzycznie.
Teraz patrzę właśnie na miejsca, w których koncertowałeś i teraz moje pytanie będzie związane między innymi właśnie z warsztatem, z techniką grania, ponieważ tak, Polska wiadomo, jakim krajem jest, wszyscy doskonale wiedzą, jak się na gitarach gra, również wiedzą. No ale tak, mamy tutaj Serbię, mamy Irlandię, mamy Brazylię, o Londynie nie wspomnę, natomiast te trzy pierwsze, czyli Irlandia, Brazylia, Serbia. Tutaj te warsztaty chyba bywają różne, jeżeli chodzi o grę na instrumencie typu gitara. Czy też na przykład będąc w Brazylii czerpałeś to, co tam akurat muzycy prezentowali, żeby to podczepić pod swoją twórczość?
Szczerze mówiąc tak, akurat jak byłem w Brazylii, to byłem z moim przyjacielem, perkusistą Wini, który też nagrał perkusję na moją płytę i on mnie też przedstawił, poza tym, że graliśmy tam koncerty, przedstawił mnie takiemu swojemu koledze Brazylijczykowi, takiemu gitarzyście i wziąłem sobie u niego kilka lekcji gry na gitarze samby akurat konkretnie.
Mhm.
I wiadomo, Polak grający sambę to nigdy nie będzie brzmiał tak samo jak Brazylijczyk, bo to już oni się z tym po prostu rodzą, to słuchają całe życie i w krwi mają. Aczkolwiek mi się zdaje, że całkiem fajnie to wychwyciłem i tak delikatnie próbuję do swojej autorskiej muzyki również przemycać te elementy, powiedzmy, muzyki brazylijskiej, czy generalnie muzyki z różnych stron świata.
No tak, no dziwnie by wyglądał Brazylijczyk, który na przykład na skrzypcach grałby Kujawiaka czy też Orberka, no także więc tutaj się nie dziwię. Natomiast patrzę również na twój udział w różnego rodzaju festiwalach, które w Polsce są organizowane, między innymi Festiwal Czterech Kultur, czy też Festiwal Teatralny Demoludem. Twoje zaproszenie na tego typu imprezy było dla ciebie zaskoczeniem, czy też na przykład potwierdzeniem tego, że założyłeś sobie właśnie, że gitara będzie moją przyszłością?
Wiesz co, to odpowiem tak troszeczkę może inaczej. Generalnie moja przygoda z gitarą jest dosyć zawiła, że tak powiem. Grałem w wielu, wielu różnych zespołach, więc akurat te festiwale były, grałem w innych zespołach. Akurat tu na przykład Festiwal Czterech Kultur był, grałem w zespole Sawokin Band z Łodzi. Więc też tak myślę, tak przekornie odpowiadając na twoje pytanie, myślę, że moja uniwersalność z gry na gitarze różnych styli muzycznych pozwala mi na to, że mogę się zaprezentować na różnych scenach i dla różnej publiki.
Tutaj to patrzę tak, no jeżeli chodzi o zespół, no to w tym momencie w twoim przypadku ten zespół nazywa się Kuba Dudek, tak to określę.
Może w ten sposób.
Natomiast zapytam się o projekty, ponieważ jak wspomniałeś tutaj o zespole, z którym występowałeś podczas Festiwalu Czterech Kultur, w jakich zespołach, znaczy, przepraszam, w jakich projektach, może w ten sposób powiem, jeszcze brałeś udział?
Tak jest. Mhm. Przez wiele lat grałem w zespole Solution, muzyka rockowa. Stanowiłem właściwie główny trzon tego zespołu. Oprócz tego grałem z różnymi artystami, na przykład Sebastian Wojtczak, Gabrysia Mycielska, to była muzyka na przykład pop czy country.
Janek Ręgajło. Również często w ogóle po prostu nagrywam gitarę na zlecenie, że tak powiem, jako gitarzysta sesyjny. Akurat teraz technologia pozwala na to, że mogę to robić nawet będąc w swoim domu. Ale generalnie bardzo dużo tych zespołów było. Grałem też w zespole takim właśnie, który gra muzykę powiedzmy z Ameryki Południowej, więc staram się jakby czerpać z różnych stylów muzycznych i różnych kultur pełnymi garściami.
No właśnie, tutaj mówiąc o tych pełnych garściach, znalazłeś już to miejsce, w którym ty jako muzyk się znajdujesz, muzyk dojrzały, czy też nadal jest to jakieś tam szukanie? Czy już sobie wypracowałeś jakąś taką, powiedzmy, ścieżkę, mapę drogową, którą będziesz podążać ku sukcesom?
Wiesz co, zdecydowanie znalazłem sposób na siebie, znalazłem ten swój język muzyczny, którego szukałem przez wiele lat. Myślę, że mi się udało dotrzeć do tego, że robię wreszcie coś, co, że tak powiem, tkwi we mnie i coś, co mnie dobrze wyraża, aczkolwiek byłbym, myślę, że by to było trochę naiwne, mówiąc, że to już tak chcę grać przez całe moje życie, bo muzyka jak życie generalnie ewoluuje i to podejście do tego, co się robi w muzyce, jaki styl muzyczny, czy jakie dokładnie dźwięki się gra, to się zmienia w ciągu lat. I ja też nie chcę być, jak to się mówi, muzykiem jednego triku, powiedzmy, czy jednego stylu muzycznego, więc nawet ta moja autorska muzyka, ja myślę, że ona będzie z czasem trochę ewoluowała i tak bym chciał w sumie, bo cały czas myślę o tym, żeby coś zrobić lepiej, czy może troszeczkę inaczej, żeby po prostu też nie zanudzić publiczności.
Myślę, że akurat osoby, które wysłuchają tych 10 utworów, które znajdują się na twojej płycie Eternal Flow, nie będą zanudzone, tym bardziej, że postawiłeś również na nowinki techniczne, ponieważ nie każdy artysta decyduje się na to, żeby już teraz nagrywać w technologiach Dolby Atmos. Przecież to jest technologia, która dopiero co wchodzi, jeżeli chodzi o rynek na przykład dużych sal kinowych. Tutaj w Skierniewicach też już trwają prace, żeby w Polonezie Atmosa zainstalować. Czy ta akurat możliwość tego, żeby ten dźwięk był równie piękny, równie dobry, równie przestrzenny, jest teraz tak istotny jak na przykład obraz, który mówiliśmy kiedyś o Full HD, 4K, teraz mówimy o zupełnie nowych rozwiązaniach, które powodują to, że z ekranu moglibyśmy na przykład zabrać, nie wiem, ciasteczko, natomiast tutaj w tym momencie oddać się praktycznie muzyce, która gra tuż obok.
Wiesz co, tak i nie. Z jednej strony ta technologia Dolby Atmos, czyli tego dźwięku przestrzennego, tego dźwięku kinowego powiedzmy, jest pięknym rozszerzeniem doświadczenia, jakim jest słuchanie mojej płyty. Aczkolwiek jak ktoś nie ma tej technologii, to wcale aż tyle nie straci. To po prostu jest taka trochę wisienka na torcie. To jest coś, co pozwala, żeby ta muzyka jeszcze ciekawiej zabrzmiała.
Jako ciekawostka, większość, nie wiem, czy to większość osób wie, ale mając odpowiednią na przykład platformę streamingową, która prezentuje możliwość wypuszczania muzyki w Dolby Atmos, można słyszeć ten dźwięk przestrzenny na zwykłych słuchawkach na kablu lub na przykład na wielu też słuchawkach bezprzewodowych, tylko one muszą mieć tą możliwość. Oczywiście to nie jest aż takie popularne jeszcze, szczególnie w Polsce, natomiast wiem, że w Stanach to już większość głównych artystów wypuszcza tą muzykę właśnie w Dolby Atmos, a ja stwierdziłem, że patrząc na to, jak przestrzenna, jaka obrazowa jest moja muzyka, to będzie to akurat jedno z drugim bardzo pasowało, dlatego tak zależało mi też na tym, żeby wypuścić muzykę w tym dźwięku przestrzennym.
Tutaj mówimy właśnie o słuchaniu muzyki, jeżeli chodzi o różnego rodzaju odtwarzacze, różnego rodzaju streamingi. Natomiast dla mieszkańców Skierniewicy, słuchaczy Radia RSC trafia się okazja, żeby obcować z tobą face to face. Kiedy i gdzie?
To już od razu mówię, pierwszy recital taki akurat to będzie dosyć krótki, półgodzinny, będę grał w muzeum w ten czwartek, czyli 14 marca o godzinie 18, także serdecznie zapraszam. To będę grał solo, a już też jesteśmy dogadani na termin z moim zespołem, który zagramy 17 maja również w muzeum. To też troszeczkę będzie dłuższy i większy koncert, bo jak mówię, tworzę cały zespół, czyli perkusję, klawisze, wiolonczele i saksofon. I tam będzie typowo moja muzyka, więc to będzie na pewno coś ciekawego, coś myślę, że w sumie mogę stwierdzić, że to jest coś oryginalnego i coś, co naprawdę warto przyjść.
I teraz na koniec, już naprawdę na koniec moje pytanie, ponieważ akurat w naszej rozmowie wybrzmiało, że również grałeś country. Ja kiedyś usłyszałem od osób zajmujących się muzyką, że akurat blues, rock to nic, jeżeli chodzi o wirtuozerię gry na gitarze. Mówię, spróbuj zagrać country, to dopiero wtedy będę mógł powiedzieć o tym, że jesteś gitarzystą. Prawda to?
<laughs> Trochę taki nie, zależy też jaki typ tej muzyki country, ale faktycznie to jest to, że u nas ta muzyka jest zdecydowanie niedoceniona i tak się kojarzy powiedzmy trochę, nie wiem, to jest czymś dosyć prostym. Oczywiście też jest duża część tej muzyki country, która jest dość prosta, ale jest tyle tych wirtuozów gitary i na przykład skrzypiec czy banjo, którzy tak zasuwają na tych instrumentach, że faktycznie to jest ciężkie do pojęcia i naprawdę to są wirtuozi pierwszej klasy.
Z wirtuozem pierwszej klasy już niedługo, ponieważ w czwartek w Muzeum Historycznym Skierniewic będzie można się spotkać. Kuba Dudek był Państwa, także moim gościem. Dzięki za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.